Sam. Nie zamieniaj serca w twardy głaz, póki jeszcze serce masz. Przeżyj to sam. Przeżyj to sam. Nie zamieniaj serca w twardy głaz, póki jeszcze serce masz. Widziałeś wczoraj znów w dzienniku zmęczonych ludzi, wzburzony tłum. I jeden szczegół wzrok twój przykuł, ogromne morze ludzkich głów.
A spiker cedził ostre słowa, od których nagła zbierała złość. I począł w tobie gniew kiełkować, aż pomyślałeś milczenia dość.
Przeżyj to sam. Przeżyj to sam. Nie zamieniaj serca w twardy głaz, póki jeszcze serce masz. Przeżyj to sam. Przeżyj to sam. Nie zamieniaj serca w twardy głaz, póki jeszcze serce masz, póki serce masz.
Co czujesz, Agnieszka? Agnieszka, co ty czujesz?
Czuję się wspaniale.
Kochani, powiem szczerze, że bardzo przeżywała ten występ, ponieważ jest to jej, można powiedzieć, taki pierwszy debiut, bo bardzo dawno temu występowała i byłam świadkiem tego, jak ona naprawdę przeżywała. Wiem, co to znaczy, bo każdy ma swoje jakieś marzenia i to było jej wielkie marzenie, żeby dzisiaj tutaj wystąpić. I wielkie brawa dla Agnieszki za odwagę.
Tak jest, drodzy Państwo, to jest właśnie jej druga, druga, druga Góra Kamieńsk. Myśmy z Agnieszką na ten temat rozmawiali, ile, ile trudu my, osoby z niepełnosprawnościami. Ja jestem pełen podziwu i tutaj wielkie brawa, wielkie brawa, drodzy Państwo. Ta Góra Kamieńsk ma różny wymiar.